Kto z was urodził się w 1985 roku? Ja, podobnie jak wielu z was, stąpaliśmy już wtedy po ziemi i potrafiliśmy wyartykułować coś więcej niż zwykłe beb. Świat za to gnał do przodu swoim własnym tempem, a ja postaram się dzisiaj przytoczyć te najśmieszniejsze czy najdziwaczniejsze wydarzenia tamtego roku. Wspomnijmy zatem pojechane momenty, legendarne premiery kinowo-telewizyjne, a może i nóżka na potupie do hitów tamtych czasów. To wszystko i wiele więcej już teraz, bo tak było w 1985. Najpierw wyobraź sobie coś, za czym nie przepadasz. Na przykład inwazję bzyczących, brzęczących i kąsających komarów. Chmury tych komarów, aż ciemno od nich. A teraz wyobraź sobie, że się szybko rozmnożyły i jest ich na przykład 2 razy więcej. Tym obrazowym przykładem zacznę podsumowanie 1985 roku, bowiem na Ziemi żyło wtedy około 4,8 miliarda ludzi. Przez kolejne 40 lat przybyło około 3,2 miliarda ludzi, czyli o ponad połowę więcej. Tak patrząc w skali, my też pewnie bzyczymy i kąsamy, no nie? Teraz kilka ciekawostek z tamtego roku. Powstała pierwsza komercyjna strona internetowa. Na tę stronę możecie spokojnie wejść, wpisując ten link i zobaczyć, że są bardzo dumni z tego, że byli pierwsi. 31 marca 85 odbyła się w New York pierwsza WrestleMania.
Madison Square Garden had the hottest show in town. The long-awaited and highly hyped wrestling match pitted TV's Mr. T and Hulk Hogan.
Byliście podobnie jak ja fanami wrestlingu za dzieciaka? Kto był waszym ulubieńcem?
The Undertaker. Oh, holy cow!
A wiedzieliście, że słynna autostrada Route 66, Route 666 <laughs> właśnie w 85 roku została zamknięta?
Wiatrem pędź tam, gdzie 6, 6.
Ale spokojnie, tony pamiątek, które można zakupić z Route 66 są uzasadnione. Od 2005 roku odcinki tejże stały się narodową drogą krajobrazową o nazwie Historic Route 66. 17 sierpnia dwaj członkowie Bractwa Trzeźwości zostali obłożeni grzywną za pikietowanie sklepu z alkoholem.
A co? Zlicz pan szybko, póki trzyma procenty.
Patrząc na zapotrzebowanie na alkohol, pikietowanie we dwóch wydaje się być czynem iście bohaterskim. Tymczasem w Toruniu zatrzymano grupę fizyków i techników prowadzących nielegalną emisję programów opozycyjnych nakładających się na TV. Przez 4 minuty na ekranach mieszkańców toruńskiej Starówki widniało logo Solidarności, ówcześnie zakazanej. Pod nim zaś dodatkowo napisy w stylu dość podwyżek, represji i tak dalej. Rozumiecie, o co chodzi. W Świdniku tymczasem z taśmy produkcyjnej zjechał ostatni motocykl WSK.
Być może staranność kobiet przy taśmie wyczarowała na baku znak jakości.
Zastanawialiście się, co oznacza ten skrót? A może nie? Ale i tak wam powiem. Wziął się od nazwy producenta, czyli Wytwórni Sprzętu Komunikacyjnego. 1985 rok przyniósł reglamentację mąki, masła i cukru. Z tym ostatnim sam nie wiem. Potoczna nazwa cukru, czyli biała śmierć, raczej powinna wskazywać na ograniczenie jego spożycia. I na koniec Zbigniew Religa dokonał pierwszej udanej transplantacji serca w Zabrzu. W 1985 roku urodził się portugalski piłkarz Rolando. Urodził się też inny piłkarz, też z Portugalii, Ronaldo. Rolando, Ronaldo, A? Tego roku przyszli na świat też polski raper Paluch, piosenkarka Lana Del Rey i Bruno Mars, o którego istnieniu dowiedziałem się dopiero gdzieś pod koniec 2024 roku. Zgodzicie się ze mną, że lata 80. i 90. przyniosły wiele najlepszych muzycznych albumów? Świat kipiał od przebojów, które bez problemu przetrwały następne dekady, w odróżnieniu od wielu nowych hitów, których żywotność ogranicza się do paru lat, a często nawet krócej. To były czasy, gdy wielu artystów wypracowało swój własny unikalny styl i brzmienie, zatem jest o czym rozmawiać, dlatego dzisiejszy dział podzielę na trzy części, na muzykę zagraniczną, polską i na coś z moich zainteresowań, czyli metal. Na listach przebojów plasują się m.in. hity od Tiny Turbiny, naszego noworocznego celebryty Bryana Adamsa, jest oczywiście też Madonna
We are living in a material world, and I am a material girl.
czy Stevie Wonder,
Know the word discreet.
a i Sandra, która nie chce być Marią Magdaleną.
I'll never be Maria Magdalena.
Wstydem byłoby też pominąć następne numery, bo to kamienie milowe w historii muzyki.
Shout, shout, let it all out. You're a woman, I'm a man.
Z tego roku pochodzi też We Are The World, czyli charytatywny singiel na pomoc dla głodujących w Afryce. Powstaje także popularny zespół pieśni i tańca, czyli Guns N' Roses. Lata 80. to oczywisty rozkwit muzyki metalowej, to także tworzenie się nowych podgatunków tego stylu, taki tworzył zespół Possessed z ich materiałem Seven Churches. Niektóre z premier płytowych 85 roku to te albumy.
W Polsce swoją premierę ma druga płyta zespołu Turbo i nie jest to może jeszcze Kawaleria Szatana, ale z racji ogólnego wpływu tego zespołu na naszą historię muzyki trzeba o tym wspomnieć.
Ten głos ktoś usłyszy, ktoś, kto ma dosyć ciszy.
I jako pomoc do następnej części powiem, że w tym roku swój pierwszy koncert w Polsce dali Depeche Mode. Przegląd polskich hiciorów zacznę od tego, że my wciąż obracaliśmy się głównie w klimatach blues, blues rock czy muzyki popularnej, ale ładnie to wszystko rozkwitało i wierzcie mi, było w czym wybierać. Ja się teraz zamykam i szybki przegląd z polskimi hitami. Można nucić.
Cisza zagrała, wokół nas się wbił gołębi puch. Perfidny kicz.
Płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon, płonie, płonie Babilon.
Nasze rendezvous tylko
Polityka, polityka, tu wojenna gra muzyka. Who's that lipstick on the glass? Who's that lipstick? Lipstick, lipstick.
W USA dość mocno na przodzie mamy kino z kategorii mięśniaka, odważnego i walecznego. Premiery mają zarówno Rambo 2, Rocky 4, Czerwona Sonia, jak i kultowy film z mojego dzieciństwa, czyli Komando.
A teraz gdzieś, jakoś, ktoś za to zapłaci. Odpowiedni człowiek do misji, z której nie można wyjść cało. Arnold Schwarzenegger w filmie Komando.
To jednak dwie inne premiery wysunę tutaj na pierwszeństwo. I nie będzie to oscarowe pożegnanie z Afryką, którego osobiście w ogóle nie pamiętam. Absolutnym numer jeden dla mnie jest bowiem Powrót do przyszłości i to film, do którego będę wielokrotnie wracać w następnych latach. Marzyliście też o takich wyprawach?
Patrz uważnie.
Jeśli mowa już o skokach w czasie, to musiał też pojawić się człowiek, który z niemożliwego robił możliwe, zamieniał zapałki w wyrzutnie rakiet, a do uratowania świata wystarczył mu raptem jeden spinacz do papieru.
MacGyver.
Ustępował on chyba tylko Chuckowi Norrisowi, bo jak wiemy, nawet śmierć miewa doświadczenia z pogranicza Chucka Norrisa. Kilka premier kinowych, o których chciałbym tu coś wspomnieć, bo lubiłem je za brzdąca, czy też tej małej cholery, co wiecznie coś chce. Naturalnie w 85 roku mogłem co najwyżej usłyszeć opis od rodziców w stylu synku, to jest film o złym człowieku, który robi brzydkie rzeczy tej ładnej pani. Wymieniam zatem Powrót do Krainy Oz, Goonies, Świadek.
Four wonderful new friends who band together against a wicked queen and the dreaded Nome King.
Coś z kategorii B? Z przyjemnością. Mogę tu bowiem wspomnieć mega klasyk, czyli Powrót żywych trupów. Mamy też totalnie pyszną tandetę, choćby w Real Horror i wspaniałe fantasy w filmie Magowie Zaginionego Królestwa. W Polsce także kilka świetnych premier. Siekierezada, CK Dezerterzy, Obi Oba, Podróże Pana Kleksa oraz Vabank 2, czyli Riposta.
Góźdź żelazny. A skąd tu góźdź?
Tia, koło! Koło odpinać! Zmieniać! Kiszkę pompować! Gonić! Gonić!
40 lat temu graliśmy, a w zasadzie to oni grali w Super Mario Bros., czyli chyba największą premierę grową tamtego roku. Miło słyszeć, że na świecie tylu osobom podobało się zjadanie super grzybów, zwanych też magicznymi. Pojawiły się też gry Commando i Indiana Jones and the Temple of Doom. W 1985 roku zaprezentowano dwa pierwsze komputery z graficznym interfejsem użytkownika, czyli Amigę 1000 i Atari ST, którego w latach 90. także posiadałem.
Amiga, the first personal computer to give you a creative edge.
And then along came Atari.
No i Microsoft zaprezentował system operacyjny Windows 1.0.
It's true. It's Windows from Microsoft. Order today. P.O. Box 286 DOS, except in Nebraska.
Naturalnie 1985 nie był tylko taki radosny. Na świecie, jak to na świecie, działo się dużo niefajnych rzeczy, na które uznałem, że nie ma tu miejsca. Jednak szczerze wam powiem, że budzi się we mnie jakiś wewnętrzny bunt i trochę chciałbym zrobić jakiś film pokazujący te nasze najgorsze zachowania, nim będzie za późno, no o ile w zasadzie już nie jest. Może jednak lepiej ochłonąć i robić dalej wspomnienia przeplatane z humorem. Co sądzicie? Jak już tu jesteś, a nie subskrybujesz mojego kanału, to prośba o rozpoczęcie tego poprzez kliknięcie tego znajomego przycisku. Każde polubienie i komentarz są oczywiście także mile widziane. Musisz wiedzieć, że to naprawdę bardzo pomaga, więc z góry dzięki. No i na dzisiaj to tyle. Jak zwykle zachęcam do wrzucania swoich rzeczy z tamtego roku, do dyskusji. No a my widzimy się już niebawem w moim następnym filmie. Dzięki, na razie.